Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam o pewnym temacie opowiedzieć, dlaczego piję tak do regulaminów i do tego wszystkiego i nad jakim pomysłem warto by było przemyśleć, bo ten regulamin, który jest tam, typowanie i tak dalej, z 50 czy tam z całości, nawet patrząc pod tym względem, czy jest sprawiedliwy, czy nie jest sprawiedliwy. Mówiłem na ostatnim filmie, że mam 22 dwulatki przykładowo i 6 czy 5 starych. Ja tak całe życie praktycznie latam gołębiami. <clears throat> Czy w tym miejscu mam gołębie, czy miałem w poprzednim miejscu, czy jeszcze w poprzednim, czy jeszcze w poprzednim, czyli 4 miejsca. W 4 miejscach już z 4 miejsc lotowałem gołębiami. I zawsze starałem się sezony ukończyć. Czyli na spisie było około zawsze 60 gołębi do lotów. Były sezony lepsze, gorsze. Zawsze było mało starych gołębi i zawsze opierałem się na roczniakach. I właśnie tutaj chcę trochę powiedzieć o tym regulaminie. Jak to moim zdaniem powinno wyglądać, bo co ja uważam. <clears throat> Jest pewien temat. Wyobraźcie sobie, no fajnie, wszystko, typowanie, czy tam z 50 te intermistrzostwa, czy kategorie. No tak, jak ktoś tam ma 50 starych, no to może sobie wszystko fajnie zrobić, bo te kategorie, bo ma 50 starych i jakoś ten sezon jest w stanie A, B, C, D włącznie z maratonem oblecieć. Tylko że pan Adam w 2019 roku, jak przeszedł na spółkę z moim byłym wspólnikiem, to miał w zanadrzu 56 gołębi i tyloma gołębiami zaczynał. W tym było 10 gołębi starych, czyli tam dwulatki, bo tam były dwuletnie gołębie, reszta to była 40 prawie parę tam było roczniaków. Skończyłem sezon 32 gołębiami. I do czego piję? Przeleciałem całe 14 lotów. W tym większość była gołębi rocznych w 50. Młodych też nigdy dużo nie chowam. Staram się trzymać tam około 100 młodych, zależy jaki sezon, czy nawet po 100, powyżej trochę 100 młodych, bo u mnie jest selekcja w gołębiach młodych, tego się nauczyłem. I co piję do regulaminu?
Teraz sobie wyobraźcie, ktoś, kto ma 50 gołębi powyżej 2 lat wzwyż. A co ma hodowca powiedzieć, który ma młodzieżową ekipę? I w 2019 roku wylatałem gołębiami kategoria A, B, C i D. I jeszcze byłem dosyć wysoko w rejonie w lotach powyżej 500 km. W 2020 roku, pod koniec 19, z początkiem 20 roku zacząłem lotować z innego położenia. Ekipa gołębi była bardzo mierna. Ale już w 2021 roku miałem kilka gołębi swoich. Wylatałem rocznymi gołębiami i dwuletnimi kategorii A i B. Było zaledwie 50 gołębi na gołębniku. Większość była rocznych. Tylko było 9 dwuletnich. Można? Można. Można przelecieć cały sezon? Można. Teraz wytłumaczę Wam dzisiejsza kategoria, która w większości oddziałów jest 50, z 50 pierwsze 3 i 5. Większość oddziałów tą kategorię ma. Z maratonów 5, czy tam z powyżej lotów powyżej 500 km ma 3, a do 500 ma gołębi 5. <clears throat> W naszej sekcji, czy w naszym oddziale pod koniec lat 90., 99, może 2000, któryś pierwszy, drugi, bo to pamiętam jak dzisiaj te wojny, jak ten regulamin u nas mój ojciec między innymi w sekcji chciał przeforsować, bo na taki regulamin wpadli. Wpadło kilku hodowców, większość tych tak zwanych fermiarzy. Nie chcę tutaj nikogo ubliżać, ani poniżać, ani każdy ma wolną Amerykę, jest wolna Amerykanka, każdy może hodować ile mu się podoba. Ale żeby trochę ograniczyć, czy wyrównać hodowlę, czy poziom w oddziałach, czy w sekcjach, to ta kategoria tak mniej więcej wygląda. I teraz, jaki jest mój pomysł? Trochę zmieniony do tej 50. I to dla mnie w sumie nie byłby głupi pomysł, bo <clears throat> pokazałoby fachowość hodowców. Jeszcze większą. Do czego powinniśmy dążyć i do czego powinniśmy iść. Ale to są moje tylko po prostu przemyślenia. Każdy może sobie... Będą pewnie głosy przeciwne i będą pewnie głosy za. Ale moim zdaniem, jakie ja uważam, Żeby ta 50 nie wyglądała tak, jak wygląda, kto ogląda Ekstraklasę albo Ekstraligę w żużlu, to mniej więcej może zrozumieć. W każdej drużynie na żużlu musi być przynajmniej dwóch młodzieżowców. W każdej drużynie piłkarskiej trzeba zapewnić 3000 minut grania na boisku w sezonie. Czyli jeśli macie jednego młodzieżowca w lidze, w swojej drużynie, przykładowo Piast Gliwice, czy tam Legia Warszawa, ma jednego zawodnika, musi rozegrać 3000 minut na boisku. Czyli, innymi słowy, musiałby rozegrać 33 mecze. Przecinek 3, 3, a no weźmy 33 mecze. A moim pomysłem, jakim jest, to jest taki zamysł, żeby nie było 50 starych, tylko powyżej 2 lat, tylko żeby zmniejszyć tą ilość do 30 sztuk powyżej 2 lat i zostawić 20 rocznych. I ta 50 w zupełności. I ta każda jedna hodowla, która przystępowałaby do Generalnego Mistrzostwa Polski, zawierałaby taką ilość gołębi. A dlaczego? A mianowicie dlatego, po pierwsze, każdy zastanowiłby się w czasie młodego lotu, czy warto iść na chama z młodymi i wygubić sobie stado. Przyszłość hodowli, bo muszę mieć 20 dobrych rocznych, które będą mi punktować w drużynie. Nie 50 przypadkowych starych, tak zwanych fermiarzy, tylko 30 najlepszych. Selekcja. To jest kolejną rzeczą. Poza tym zaczęłoby się główkowanie, tak jak ja mam. Czy lecieć rocznymi 500 i się nimi podpierać? Czy lecieć rocznymi 700 i się podpierać? A miałem roczne w swojej karierze, które maratony miały po 2 zaliczone i 2 w konkursie. Czyli przychodzi taki moment, czy zima nawet, tak jak ja, zamiast wielu hodowców siedzieć i oglądać akacjową, czy luskralitę, czy jakąś inną tam esmeraldę, siedzę w gołębniku i poznaję swoje roczniaki, które roczne nadają się do 50. Bo nieraz było i tak, że jak miałem i uważałem, że są roczne lepsze od 5 czy 6-latka, to 6-latek czy 5 czy 3-latek wypadał poza 50.
I wolałem wrzucić młodzieżowca, który zrobi mi 2 czy 3, którego podejrzewałem, że może zrobić mi 2 konkursy, albo będzie większa z niego pociecha niż z tego starego. Dlatego moim zdaniem, że i ci słabsi hodowcy, czy może nie słabsi, ci co mają mniejsze hodowle, bo według mnie to są fachowcy, którzy po prostu grają małą ilością gołębi. Wybierają sobie stado 50 sztuk, mają 30 sztuk przykładowo, bo większość tych takich, co ma tam 60-70 gołębi, to ma do 30 sztuk gołębi starych i reszta zespołu jest uzupełniana rocznymi. Tak czy nie? No tak jest zazwyczaj. Także, żeby urozmaicić trochę i wyrównać ten poziom w Polsce i trochę pogłówkować, bo i zarządy będą musiały myśleć, czy warto roczniaki posłać na bombę, bo będą się zastanawiać, czy na końcu sezonu nie muszą się podpierać gołębiami rocznymi. I wiele by było przemyśleń i z młodymi w czasie sezonu, czy warto je zajeżdżać i jechać do samego końca, i zarówno z gołębiami dorosłymi. Koeficjenty niektórym mogłyby się posypać w kategoriach. I nawet ci mistrzowie by się zastanawiali, jak tą 30 starych ułożyć, chociaż ma ich 60 czy 70. I nawet jeszcze byłbym skłonny do tego, że tacy hodowcy, którzy mają powyżej 100 czy tam 200 gołębi, mogliby sobie ustawić 2-3 drużyny. Tylko tamte drużyny wpisane by były jako rezerwowe. Żeby zobaczyć nawet na listach ogólnopolskich, jakiego fachowca macie przed sobą. Czy zna się na swoich gołębiach, czy zna własną hodowlę. Bo nie tylko gołębie odgrywają główną i kluczową rolę w lotowaniu gołębiami, ale fachowość i poznawanie swoich gołębi. Bo najpiękniejsze, co jest w tym sporcie, to praca z tymi gołębiami przez 365 dni. I uważam, że nawet nie musiałyby być gołębie typu. Jeszcze jest jeden knyp. Zobaczcie, tak jak ja latam kupę lat małą ilością gołębi i wielu dobrych, może dobrych, niedobrych, bo nawet Waldek Piszczała, z którym ostatnio rozmawialiśmy, o starym GMP, że było bardzo dobre. To było bardzo dobre, to było całkiem inne GMP do dzisiejszego, do dzisiaj. I tacy mali hodowcy, między innymi jak ja i wielu, wielu moich kolegów, bo w dużych miastach przykładowo wielu hodowców nie ma tak dużej ilości, bo nie może sobie pozwolić po prostu na masę gołębi.
I żeby to wszystko zrównać, przykładowo tak jak Waldek Piszczała jest wielkim fachowcem i go szanuję za to wszystko, bo jest naprawdę gościem, który ma 50 gołębi. Znałem Zdzisława Stęczaka z Tczewa, u którego się uczyłem między innymi. Też posiadał bardzo małą ilość gołębi i potrafił latać nimi wszystko. A, B, C, D, M. Niepotrzebna jest ilość, tylko wszystko zależy, mózg, głowa pracować, panowie i drogie panie, więc moją propozycją byłoby wrzucenie do regulaminu tych roczniaków obowiązek 20 sztuk, żeby trochę ten program rozbić. Ludzie by się zaczęli zastanawiać nad tym, jak koszować gołębie i jaką mają drużynę. I selekcja w każdej hodowli by była dużo większa. I dużo większa fachowość i pojmowanie pewnych kwestii. Czy warto się na te bomby władować, czy nie warto? Jak warto rocznymi zagrać? Bo jeśli popełnisz ty jako hodowca błąd, albo jako zarząd popełni wielki błąd, to zostajecie bez roczniaków. I wtedy by była gra w otwarte karty. Większość by się zastanawiała, czy warto coś takiego robić. I teraz sobie wyobraźcie, z tej małej hodowli, tak jak Ślązacy, czy tam kto, przeforsowaliście jeszcze typowanie do tego. <clears throat> Jeśli masz 20 czy 30 roczniaków w drużynie, zatypuj 10 gołębi. To by był dla was knyw. Wtedy wielu, wielu z was byście się zastanawiali, jak to jest możliwe zatypować jeszcze taką ilość gołębi. Jeśli już w tej chwili przy ciężkim programie lotowym, przy ciężkim sezonie jest zaledwie 300 paru hodowców, gdzieś tam słyszałem na filmie, którzy ma zamknięte GMP. Ja bym odszedł od tego może typowania, nawet zostawił typowo, co moja propozycja by była. Jest to bardzo mądra propozycja, żeby zostawić bez typowania, żeby gołębie łapały przykładowo z krótkich lotów 5 konkursów, ale musiałyby być 2 roczniaki, które punktują i 3 stare. Powyżej lotów 700 to wtedy tam trójka czy piątka po prostu tych z 50 gołębi. I to by było wcale nie głupie, bo powiem Państwu, że byłby dużo bardziej wyrównany poziom.
Całkowicie by się mogło wiele, wiele rzeczy odmienić, a ktoś, kto myśli, że ja rozumiem, że jest wolna amerykanka i można sobie robić, co mu się podoba, masz stać się na 50 starych, trzymaj 50, też mógłbym trzymać 50, ale co mi to da? Mi jako hodowcy, co mi da, że ja będę 50 starych i 50 roczniaków trzymał, jak to 50 albo 70% to jest banda idiotów, która nie ma miejsc, nie powinna mieć miejsca w gołębniku. Taka jest prawda. I tu dochodzi ten aspekt fachowości. Dlatego ja dużo rozważam nad rocznymi. Tak jak ja uważam, dużo ciekawsze te rozgrywki by zostały, bo wielu tych małych hodowców by miało dużo, dużo większe szanse na osiągnięcie jakichś większych, wyższych pozycji, lepszych lokat, a ci fermiarze nauczyliby się hodowania gołębi. Może nie wszyscy, bo ja tu nie chcę nikogo obrażać, ale niektórzy idą po prostu na chybił trafił. Mam 50 starych, rzucam 50 starych do 50. Jest taki sezon, jaki jest i on tą 50 starych wylata sobie wszystko. To typowanie wystarczyło w tym roku, tak jak patrząc po wszystkich wynikach, to wystarczyło, bo nawet rozmawiałem z wieloma kolegami, wystarczyło zatypować dobrze gołębie, wylatać tą kategorię. Taki jest sezon po prostu. A tutaj, tak jak ja powiedziałem o moich wynikach, część jeszcze wyników można to sobie zweryfikować nawet na stronie internetowej. Część wyników mam w domu. Nie chcę zbytnio o swoich wynikach gadać, bo to tam ja nigdy nie latałem i nigdy latać nie będę, ale co chciałem dać do zrozumienia, jak już od samego młodego, poprzez roczniaki, dwulatki, trzylatki, można dojść do fajnej ekipy gołębi latających nawet na lata, bo to już daje duże, duże myślenie i duży plus. Tylko mówię, tutaj mózg, głowa pracować i trzeba palić na garnek czasami. Chyba wszystko w tym temacie, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Może zarządy sobie też przemyślą w oddziałach, bo to wcale nie głupi pomysł by był, tylko po prostu trzeba by było zobaczyć, jak to programowo wygląda, czy można coś tak ułożyć, żeby roczne razem skompletować ze starymi na tych krótkich lotach, żeby mogły być w drużynie. Po prostu na takiej zasadzie, żeby mogły być liczone punkty z jednej i z drugiej strony. Podejrzewam, że w dobie internetu i w dobie wszystkiego to ten program powinien, moim zdaniem, powinien tak funkcjonować, że powinno to liczyć. No, chyba wszystko w tym temacie, także pozdrawiam. Good vlog.